Wisła, są z nami trener Kazimierz Moskal. Dzień dobry, panie trenerze.
Dzień dobry.
Zawodnik Rafał Mikulec.
Dzień dobry.
I mamy także do pomocy tłumacza w razie pytań z języka niemieckiego. W czwartek nie zagrają kontuzjowani Kacper Duda, Dawid Szot, Igor Łasicki, Bartosz Talar, Jakub Stępak, Jesus Alfaro, Enis Fazlagić i Mateusz Młyński, który ma problemy żołądkowe, a także Kuba Krzyżanowski, on z kolei udał się na testy do Torino. Czekamy na Państwa pytania. Maciej Skucha.
Dzień dobry, panie trenerze.
Mikrofon, momencik.
Dzień dobry, panie trenerze. 2 tygodnie temu pana drużyna mierzyła się w Kosowie, w Podujewie. Teraz jest Wiedeń, mecz z Rapidem. Oczywiście warunki zdecydowanie inne i chciałbym zapytać, jak bardzo pomaga to drużynie przygotowywanie się właśnie w takich warunkach, które są zdecydowanie lepsze.
No na pewno łatwiej jest się gdzieś tam dostosować. Mecz o 20:30, więc ta atmosfera będzie rzeczywiście sprzyjająca, pomimo tego, że dzisiaj też ta temperatura jest odczuwalna wysoka, ale kiedy zapalą się Jupitery o tej 20:30, to zupełnie inaczej to wszystko się odbiera.
Chciałbym jeszcze zapytać o Kisza oraz Dołatę, którzy przylecieli tutaj do Wiednia. Czy oni są brani pod uwagę w jutrzejszym spotkaniu?
Niestety nie. Przylecieli z nami, bo stąd udajemy się prosto do Warszawy na mecz w niedzielę z Pruszkowem, a tam już będą mogli być brani pod uwagę.
Dobrze, dziękuję. Jeszcze mamy dwa pytania do pana.
Tomeczku, poczekaj chwileczkę, proszę, bo jeszcze prośba jest tutaj o tłumaczenie.
Soll man das genau?
Genau, nur mal dem einen da nämlich, ja. Grob was gesagt worden ist.
Die Frage jetzt beantworten?
Ja.
Die Frage war, vielleicht może powtórzyć to pytanie jeszcze raz?
Jaka jest różnica w przygotowaniu się w takich warunkach?
Also der Unterschied zwischen Vorbereitung in den besten Situationen hier bei uns, also und vorige Woche ein bisschen anders. Und natürlich ist es anders, wenn man um 20:30 Uhr spielt und andere Stimmung herrscht, aber das stört uns nicht fürs Spiel.
To dzień dobry. Jeszcze raz. Chciałbym pana zapytać, bo oczywiście w Wiśle Kraków gra pan jako lewy obrońca, natomiast na pana stronie skrzydłowi ciągle się zmieniają. Pan Kazimierz Moskal korzysta z różnych opcji. Czy ma pan właśnie takiego kolegę z drużyny, z którym na skrzydle gra się panu najlepiej, z kim ta komunikacja jest na najwyższym poziomie?
To już na ten moment, tak właśnie jak pan powiedział, cały czas są rotacje, gramy mecze co 3-4 dni, ale myślę, że na ten moment najlepiej mi się gra z Oliverem Sukiennickim. Myślę, że dobrze się rozumiemy. Jeśli będzie nam to dane na dłuższy etap tak grać, to myślę, że możemy dużo dać tej drużynie.
Jeszcze w tamtym sezonie występował Pan w Resovii, walczącej o utrzymanie w pierwszej lidze. Teraz gra Pan w Wiśle Kraków, która będzie walczyła o awans do Ekstraklasy, no i też gra w eliminacjach do europejskich pucharów. Czy ten mecz jutro, który się odbędzie tutaj w Wiedniu, będzie dla Pana takim najważniejszym w karierze?
Czy najważniejszym? Ciężko powiedzieć. Tak naprawdę moje życie się zmieniło w ciągu 2 miesięcy. Przeskakuję, wcześniej byłem na innym etapie, teraz gram w pucharach. Mogę na pewno zdobyć bardzo dużo doświadczenia tutaj. Bardzo się cieszę i myślę, że to jeden taki z ważniejszych międzynarodowych meczów.
Dziękuję.
Tobiasz Pawłowski.
Dzień dobry. Chciałbym zapytać o rywalizację, szczególnie o środku pola i na pozycji skrzydłowego. Jeśli chodzi o środek pola, no to takim numerem jeden wydaje się Mark Carbo, natomiast grał już tam m.in. Kutwa, Gogu i kilku innych zawodników. I czy to było spowodowane taktyką dostosowaną do zespołu, czy jednak szuka pan jeszcze tego rozwiązania w tym środku pola?
No, dla mnie zawsze są jakieś tam poszukiwania. Jesteśmy na początku budowy tego zespołu. Mamy rywalizację w tym środku pola. Mamy kilku zawodników, którzy na tych pozycjach mogą występować. W lidze w tych pierwszych dwóch meczach nie możemy korzystać z Marka Carbo, ale w pucharach może grać i na pewno jest to zawodnik, który daje nam dużo, dużo jakości. A to, z kim gdzieś tam w kolejnym meczu przyjdzie mu grać, to zależy właśnie od tego, jak chcemy grać i dobieramy ludzi pod kątem kolejnego rywala.
No i to samo pytanie, jeśli chodzi o pozycję skrzydłowego, szczególnie o tą lewą pozycję. Teraz też problem ma Mateusz Miński, nie jest zgłoszony, bo jeszcze nie są gotowi Kisz i Duarte. No i chyba nie ma takiego idealnego rozwiązania właśnie na tej lewej stronie w tym momencie.
No, tak jak powiedziałem, myślę, że tutaj też, kiedy pozyskaliśmy Duarte i Kisa, ta rywalizacja będzie trochę większa i większe nasze możliwości na tych pozycjach. Na tą chwilę mamy takie, jakie mamy i musimy szukać najlepszych rozwiązań dla zespołu.
Jeszcze jedno pytanie do pana Rafała, trochę odwrócę pytanie Maćka. Chciałbym zapytać w kontekście przeciwników, z którymi się pan mierzył w tych europejskich pucharach. Był m.in. Bolla, Gaszian, Oswald. Przeciwko komu się najtrudniej panu grało?
No, myślę, że najwięcej pojedynków stoczyłem z Bolą, ale też myślę, że jestem troszeczkę zaskoczony, że miałem tak mało pojedynków 1 na 1. Myślę, że w tym meczu tutaj będzie tych pojedynków coraz znaczy na pewno więcej, jeśli będzie mi dane grać. No ale to ogólnie to ciężko mi powiedzieć na to pytanie, bo tak jak wcześniej odpowiedziałem, że nie miałem tych pojedynków 1 na 1.
Bartosz Karcz.
Dzień dobry. Pamiętam, że przegraliście pierwszy mecz z Rapidem 1-2, ale gracie dzisiaj, jutro na jego terenie. Czy to w jakiś sposób wprowadza wątpliwość, jaką taktykę wybrać? No bo musicie tu strzelić bramkę, żeby myśleć o awansie, ale właśnie, czy chcecie zaatakować, czy dać odpoczekać na swoją szansę?
No więc tak, jeśli patrzymy wstecz i analizujemy ten mecz z Rapidem u siebie, myślę, że gdybyśmy wykorzystali przynajmniej jedną z tych okazji dogodnych, które mieliśmy, to ten mecz mógł się zakończyć przynajmniej remisem. Niestety przegraliśmy 2-1 i jest to wynik, który daje nam wciąż szansę bycia w grze. Mówię tutaj o tym, że jedna bramka strzelona przez nas tutaj jakby wyrównuje ten stosunek i myślę, że dopóki będzie 0-0, to wszystko jest możliwe. To nie jest powiedziane, że my od pierwszych minut musimy mocno gdzieś tam zaatakować i zaraz starać się strzelić bramkę na samym początku, bo nie wiem, mielibyśmy w przypadku wyższej porażki odrabiać kilkubramkową stratę. To jest różnica tylko jednej bramki. Tylko i aż, bo wiemy, że przyjechaliśmy tutaj na bardzo gorący teren, ale tak jak powiedziałem, wydaje mi się, że to jaką taktykę obierzemy, to gdzieś tam planem jakiś mamy i coś sobie będziemy zakładać, ale też jest takie stare piłkarskie powiedzenie, tak się gra, jak przeciwnik pozwala, więc my możemy tutaj zakładać, że nie wiem, zaatakujemy od pierwszych minut, a może być zupełnie inaczej, co nie zmienia faktu, że wciąż do momentu 0-0 ta sytuacja jest dla nas wcale nie najgorsza.
Trudno nie zapytać o wydarzenia sprzed 2 dni, które kibiców Wisły miło zaskoczyło, a jak pan trener przyjął informację o tym, że Angel Dorado przedłużył kontrakt i to na długo z Wisłą Kraków?
No oczywiście bardzo się cieszę, bo myślę, że wszyscy z niepokojem gdzieś tam oczekiwali na wiadomości w sprawie Angela. Żartobliwie mówiąc, można powiedzieć w ten sposób, że użyliśmy pewnego fortelu. Daliśmy Angelowi opaskę na mecz z Polonią i na następny dzień przedłużył kontrakt.
Gracie co 3 dni, w tej chwili w niedzielę czeka Was już kolejne spotkanie. Chciałem spytać tak trochę pod kątem składu, bo z tego meczu niedzielnego wykluczają kartki czerwone Marka Karbory i Wiktora Wierzyckiego. Czy paradoksalnie przez to otwiera im drogę do wyjściowego składu tutaj?
No, oczywiście, że ja cały czas do zawodników mówię, żeby patrzyli na to, z kim gramy najbliższy mecz i do tego meczu się przygotowywali. Natomiast my jako sztab musimy patrzeć trochę krok, a może dwa dalej i coś tam planujemy. Ta kartka Wiktora i kartka Marko na pewno nam gdzieś tam komplikuje sprawę, jeśli chodzi o mecze ligowe. Pewnie trochę zmieniło, ale nie wiem, czy w tym akurat najbliższym meczu.
To jeszcze na koniec chciałem zapytać w związku właśnie z tymi krótkimi terminami pomiędzy meczami. Wspomniał Pan tu już, że wracacie z Wiednia prosto do Warszawy. Jak ten plan będzie właśnie wyglądał po tym meczu z Rapidem, który zakończy się jutro późnym wieczorem?
Po meczu zostajemy w Wiedniu, następnego dnia w piątek wylatujemy, w godzinach popołudniowych trenujemy w Warszawie, w sobotę trenujemy w Warszawie i w niedzielę mecz, po meczu wracamy autokarem.
Michał Kniat.
Dzień dobry trenerze, dzień dobry Państwu. Mam pytanie o Rapid. Jak go analizowaliście, czy to jest drużyna własnego boiska, bo czasem są drużyny, które u siebie nie idzie. Są takie okresy w przypadku drużynach. Jak Wam to wychodziło z analiz też w poprzednich sezonach? No bo to też będziecie musieli się naszykować, przyszykować do kibiców, którzy tutaj będą miejscowych. No, tym razem oni nie będą w większości za Wami, tak jak to było 6 dni temu.
Nie no, ja myślę, że tutaj Rapid właśnie to, co powiedziałem, przyjeżdżamy na gorący teren, gdzie mają wspaniałą też publikę i na pewno to będzie ich 12. zawodnik, więc na to musimy być gotowi. Nie możemy przestraszyć się tego, że gdzieś ta atmosfera będzie bardzo gorąca na trybunach.
We've got one question here.
Yes.
Wait a moment, please.
Zuerst einmal willkommen in Wien an beide. Ich habe eine Frage an den Trainer. Das 1:2 vom Hinspiel aus der vergangenen Woche. Inwieweit ist das in seinen Gedanken verankert und wird er, wenn man aufstehen will, muss man ein Tor erzielen, mindestens ein Tor erzielen. Inwieweit ist er bereit, dann auch im Laufe des Spiels ins sportliche Risiko zu gehen? Was darf er aus seiner Sicht machen, was darf er nicht machen?
Przede wszystkim witamy serdecznie w Wiedniu, pozdrowienia. Mamy w pamięci mecz z przyszłego tygodnia 1-2. Jaką taktykę, czy to jeszcze zakorzenione jest bardzo mocno w głowie, że trzeba zaatakować od razu i zdobyć tą bramkę, czy spokojnie obserwować rytm meczu i działać, zmieniać jedno po drugim. Jakie i jak daleko jesteście gotowi podjąć ryzyko tej zmiany?
No, już wcześniej właśnie odpowiadałem na to pytanie i myślę, że mogę powtórzyć tylko, że odrabiamy jednobramkową, mamy odrobić jednobramkową stratę, nie kilkubramkową, więc to nie jest tak, że musimy zaraz na początku strzelić bramkę, ale na pewno będziemy chcieli wyjść i realizować swoje założenia.
Tak. Tak.
Jakie to będą, to jutro nakreślimy drużynie, ale też powtórzę jeszcze raz, tak się gra czasami, jak przeciwnik pozwala, na ile przeciwnik pozwala, ale ta jedna bramka powoduje to, że do ostatnich minut, może dopiero w ostatnich minutach przyjść taki moment, że będziemy musieli postawić wszystko na jedną kartę i tyle.
Es ist nur ein Tor. Also es ist keine Panik oder kein Drama. Wir müssen nicht von der ersten Sekunde jetzt alles auf eine Karte setzen. Es kann sein, dass es erst am Ende des Spiels genau die Situation aufgeht und wir das Spiel auf unsere Seite drehen. Es ist nicht so, dass wir jetzt, es ist lediglich ein Tor. Also wir sind voll im Spiel und das reicht uns. Und ein Spruch noch, ein bekannter, man spielt so, wie der Gegner erlaubt. Ja.
Daran möchte ich anschließen, was erwartet er für ein Spiel morgen?
Chciałbym jeszcze dopytać, jakiego meczu oczekujecie jutro?
Ja myślę, że podobnego, jak chciałbym, żeby to był podobny mecz jak w Krakowie, otwartego, szybkiego, gdzie będą sytuacje i taka jest też moja filozofia. Chciałbym, żeby te mecze, które rozgrywamy, które rozgrywa moja drużyna, były atrakcyjne, żeby dostarczyć wrażeń, ale oczywiście celem nadrzędnym jest to, aby wygrać i to się liczy.
Natürlich, ja, mein Traum wäre ein schnelles, intensives, entschlossenes Spiel. Mein Ziel ist auch immer, ein attraktives Spiel zu machen. Und ich hoffe, dass das morgen passiert.
Und eine letzte Frage noch von mir. Robert Klauß, der Rapid-Trainer, hat Wisła Krakau in den höchsten Tönen gelobt, hat gesagt, ist eine sehr gute Mannschaft mit sehr guten Spielern. Inwiefern nimmt er das wahr oder versucht er solche Sachen vor dem Spiel komplett auszublenden?
Nasz trener Robert Klauß mówił dzisiaj, bardzo chwalił w wysokich tonach pana drużynę i jaki to wpływ ma, czy jest to pan w stanie jakoś z głowy zapomnieć, czy jest to motywacją dodatkową, czy raczej ta myśl, że jesteście chwaleni pod dobry zespół, dobry trener.
No na pewno jest to miłe, natomiast łatwo jest powiedzieć o drugim zespole, że dobrze gra w momencie, kiedy wygrywasz mecz. <laughs> Więc okej, my wiemy, że też nie zagraliśmy złego spotkania i tak jak powiedziałem, gdybyśmy wykorzystali którąś z tych sytuacji, wynik mógł być inny i wiemy, gdzie tam mogliśmy zagrać lepiej. Ja też o Rapidzie wypowiadałem się w dobrych słowach, bo rzeczywiście pokazali w tym meczu sporo jakości, potwierdzili to, czego się spodziewaliśmy i jak analizowaliśmy ich grę.
Das ist ganz lieb und sympathisch, dass unser Trainer Robert <clears throat> Klauß in höchsten Tönen über Wisła Krakau gesprochen hat. Es ist ganz einfach, wenn man gewinnt, dann spricht man auch so in den höchsten Tonen. Er hat heute auch und gestern sehr über Rapid sehr positiv und in höchsten Tonen gesprochen. Und es ist eigentlich für morgen alles offen.
Michał Knura. Majek.
Ja mam pytanie do Rafała jeszcze, bo macie teraz taką przekładankę mecz 14:30, 20:30, 14:30 znowu w Pruszkowie. Dla Ciebie która godzina jest lepsza? Jak jest późno, wiadomo, to co trener mówił, te Jupitery, atmosfera, ale takie czekanie od rana Tobie pomaga, sprzyja, czy tak już przebierasz nogami, kiedy się gra później?
Nie, na pewno mi nie przeszkadza to, a myślę, że najlepiej się gra o tej 20:30 jak najpóźniej, to nie tylko dla zawodników, ale też dla kibiców. I myślę, że mecze właśnie tak powinny być rozgrywane jeszcze o taką stawkę.
Michał Białoński.
Bezpośrednio najszybko mogę grać. Herzlich willkommen, witam panie trenerze serdecznie. Ja chciałem poruszyć wątek kibicowski, bo pan powiedział przed chwilą o 12 zawodniku dla Rapidu Wiedeń, ja natomiast obserwując poruszenie na forach kibicowskich Wisły dochodzę do wniosku, że jest to najpopularniejszy wyjazd od czasów Schalke czy Lazio Rzym ponad dwie dekady temu. Wystarczyło zresztą słyszeć, jak Maciej Żurawski był gorąco przed chwilą przed stadionem powitany przez kibiców Wisły Kraków będących już tutaj. Nie sądzi pan, że tymi występami w Europie obudziliście tę modę na Wisłę Kraków i wynieśliście ją trochę wyżej, nawet poza zasięg piłki nożnej i sportu? To, co się dzieje wokół klubu, wokół drużyny teraz.
No, z całą pewnością tak. Ja muszę powiedzieć, że byłem pod wielkim wrażeniem tego pierwszego meczu, tej atmosfery, która była stworzona u nas w Krakowie i kiedy ten stadion był pełny i gdzieś tam kibice ryknęli, to naprawdę można było to odczuć na własnej skórze. Cieszy mnie to, że pomimo różnych problemów czy restrykcji też dochodzą do nas głosy, że jednak tutaj sporo kibiców może naszej drużyny być i to jest na pewno fajne. To też wydaje mi się, że dodaje atrakcyjności całemu widowisku.
Jeszcze jedno pytanie do Rafała. Rafał, Rapid Wiedeń to klub o pięknej historii, dużo starszej niż te najstarsze polskie kluby, Wisła Cracovia, czy nawet te lwowskie, które już nie są w naszych granicach. Czy ty w związku z tym, że jutro to będzie na pewno gorąco, mentalnie ciebie to nakręca, czy gdzieś musisz szukać bodźców, żeby nie czuć się wręcz przeciwnie sparaliżowany?
Nie no, oczywiście, że nakręca. Każdy zawodnik gra po to się gra w piłkę, żeby rozgrywać takie mecze i przy okazji na pewno łapać dużo doświadczenia w tym. Ja się cieszę, że możemy rozgrywać takie mecze i już nie mogę się tego doczekać.
Czy to już wszystkie pytania? Dziękujemy serdecznie. Thank you so much.
Dziękuję.